Prawdziwe głosy. Publiczna kontrola. Razem patrzymy władzy na ręce.
Najgłupsze tytuły tabloidów. Zaatakował mnie gwizdek od czajnika. Nie mogę spać, bo ciągle trzymam kredens. Jesteś wyborcą PO i możesz spokojnie spać, bo wybrałeś takich mądrych posłów.
Drodzy rodacy, wspólnie, razem unieważnimy to referendum. I teraz posłuchajcie mnie, to jest bardzo ważne. W momencie, kiedy jesteście w obwodowej komisji wyborczej, od razu wyciągacie dowód osobisty i w momencie, kiedy dajecie go do komisji, mówicie, że odmawiacie przyjęcia karty referendalnej. Musicie dopilnować, żeby w tej rubryce zostało przez członka komisji wyborczej wypełnione, że odmówiliście wzięcia tej karty referendalnej i razem unieważniamy ten chłam!
Klasycznych mediów? Jeśli chcesz mieć dostęp do autentycznych wypowiedzi polityków, subskrybuj i udostępnij ten film znajomym.